Przyszedłeś z nieba na ziemię, abyś zbawił ludzkie plemię. Przyszedłeś z nieba na ziemię, abyś zbawił ludzkie plemię. Uczyłeś nas swym przykładem, czynić radują Ciebie. Z Ojca przedwiecznego ręki, dla odkupienia naszego, piłeś kielich gorzkiej męki, nie żałując życia swego. Tak bardzoś nas umiłował, żeś się za nas ofiarował. Tak bardzoś nas umiłował, żeś się za nas ofiarował.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
W porcie Rybaczówka na Łodzi bardzo serdecznie witam Was wszystkich zgromadzonych. Pragniemy dzisiaj w sposób szczególny oddać cześć Bogu ukrytemu w Najświętszym Sakramencie. Jemu pragniemy dziękować za stałą obecność wśród nas, za obecność pełną oddania, miłości i pokory. Bogu Wszechmogącemu
I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię. Zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem.